Amulety, czyli najpotężniejsze itemy na Skygenie na moim serwerze MCHUB.pl, które zwiększają nam siłę, szybkość i odporność. Dzięki temu jesteśmy w stanie zdominować cały serwer. Dlatego też w tym filmie postanowiłem podjąć się wyzwania i zdobyć ostatniego 11 amuletu, który jest aktualnie najpotężniejszy. A to, czy mi się udało i jak bardzo się dzięki niemu wzmocniłem, to oglądajcie do końca. Ale czekajcie, jeszcze szybka informacja, zanim przejdziemy dalej, a mianowicie w tą sobotę o 18 startuje nowa trzecia edycja Box PP, która była robiona od jakiegoś czasu i jest z wieloma zmianami, takimi jak na przykład unikalne perki, ale to w sumie więcej nie będę spoilerował, bo także będę robił film ze startu, ale ja już wam nie przeszkadzam i lecimy z filmem. A więc witam serdecznie, jesteśmy już na Skygenie i pewnie jak już słyszeliście po intrze, dzisiaj postaramy się zdobyć wszystkie najpotężniejsze talizmany, ale jeszcze przed tym musimy sobie zrobić set Shreka, musimy sobie wymaksować itemki. Ogólnie to nam został tylko set Shreka, dlatego już sobie lecimy. Ogólnie już trochę wcześniej sobie tam chwilkę postałem na tych generatorach na tych generatorach, które są nam potrzebne do Shreka i udało mi się zrobić trochę tego cudownego betonu, więc mam nadzieję, że niedługo będę już mógł kupić jakąś jedną część właśnie Shreka, więc sobie teraz postoimy. No i co? Widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, będę trochę ciszej, bo już jest późno, ale ogarnęliśmy sobie już całego seta Shreka i także broń, także mamy już aktualnie najlepszego seta na serwerze i myślę, że możemy już zacząć farmić amulet. Trzymam tutaj taką komendę jak warpy, mogę się przeteleportować do jednych z pierwszych amuletów, także przejdźmy się do pierwszego, zobaczmy, co tu będzie potrzebne. O, to będzie mega easy, bo potrzeba tylko ziemię i terakotę, więc idziemy sobie zebrać. To jest jakiś gracz, może go zabijemy. Dobra, zabiliśmy go. Teraz pozbierajmy sobie troszkę. I czekajcie w ogóle, bo mam klucze, sobie otworzę jeszcze przy okazji. I co dropnie? Uwaga. Słabo. <laughs> Słabo. Także zbieramy sobie. Ja sobie wezmę jeszcze genbuścika. Trzy wezmę, jednego sobie użyję. Razy 16. I zbieramy sobie. Dobra, i mamy już tutaj terakotę. I teraz zostało tylko tutaj wyjątkową ziemię, ale tutaj sobie po prostu postoimy i widzimy się zaraz, ale to szybko leci. Dobra, patrzcie, już mam prawie cały pełny ekwipunek. Weźmy sobie to. O, już mamy prawie jeszcze troszkę. Proszę państwa, teraz idziemy sobie do amuletu, kupujemy i mamy pierwszy amulet. To jest dopiero pierwszy amulet z 11. Dodaje nam dwa serca, <laughs> także myślę, że mega fajnie. A nie, jedno nam dodaje, sorry, bo to na połówki się dzieli. No, ale jeszcze czekają przed nami wiele amuletów i są najpotężniejszymi itemami ogólnie na serwerze. Jeśli uda nam się zdobyć najlepszy amulet, będziemy tak walić ludzi. Takiego patrz, takiego ziomeczka bym miał na strzała.
Oj, ktoś mnie zabił. Zapomniałem jeszcze, codzienna nagroda. Weźmy sobie kluczyk. Wróżba na ten odcinek, czy dobrze pójdzie? Pójdzie słabo. Ale lecimy teraz do kolejnego amuletu, który mi się zdaje, że gdzieś tu był. Albo użyjmy warpu. Warp amulet 2. A, tutaj jest. To potrzebujemy? O, kurczaczki. No, teraz trochę więcej potrzebujemy. Także lecimy sobie zbierać. O, to jest trochę tego więcej. Także my, to jeszcze jest. Pozbierajmy. Dobra, już uzbierałem. I tak, a więc pierwsze, drugie, myk. Proszę Państwa. I mam już drugi amulet. Nice. I co nam daje? Szybkość. Trzeci amulet. Potrzebujemy. Okej, to myślę, że będzie chyba łatwiej nawet, wiecie? To będzie myślę, że łatwiej. Lecimy zbierać. Pierw pozbierajmy sobie żelazo, o, nawet jeszcze trochę mi zostało. Dobra, proszę Państwa, teraz git, mamy już amulet smoczego. A to trzeba było pół staka. A ja staka nazbierałem. Jaki ze mnie idiota. No dobra, myk. Najpierw to myk, myk. I mamy amulet smoczego oczka, który daje nam plus 15 siły. O, to już jest w miarę git, mocne. Ale lecimy po kolejny amulet. Tylko gdzie on był? Gdzieś tutaj. O, właśnie. To jest amulet zaczarowanej róży. Ło, który daje nam plus 2 życia, szybkość, plus jeszcze to siła, którą aktualnie mamy. To jest kozak. O, temat już mam. Terakotę się nazbiera, okej, dobra. No to idziemy zbierać. No już mamy prawie git, mamy już tutaj pół staka. Co na sobie potrzebujemy? Lód to jest na pewno. Lodu będzie trudniej zbierać, bo tutaj się biją o niego. Zbieramy sobie, no to chyba trochę dłużej zajmie, więc widzimy się za chwilę. Za chwilę. Mamy już tutaj pół staka, proszę bardzo. I został tylko beton, więc lecimy sobie po beton. Chyba już mam, powinien już mieć pół staka. Okej, dobra, git. Już wszystko mamy, więc możemy lecieć kupić nowy amulecik. No tutaj z tym to się szybko uporaliśmy, powiem wam. Tak, myk, myk, myk. Teraz sobie weźmiemy to, zamieniamy i mamy już amulet levelu 5, więc teoretycznie już mamy połowę praktycznie za sobą. Jest to myślę, że git wynik jak na taki czas. I lecimy dalej. Co tutaj, tylko nie wiem, gdzie jest kolejny amulet. Właśnie, trzeba znaleźć kolejny amulet. Może gdzieś tutaj na smoku? Nie. A takie amulety mogą być wszędzie, wiecie. To jest jakiś amulet, ale to jest amulet levelu 7, czyli trochę już za daleko poleciliśmy. O, klucze są rozrywane. No właśnie ogólnie szukanie tego NPC-ta z amuletem to też jest... O, nie, to jest jakiś ziomek. To jest też część tutaj właśnie zdobywania ich. Dosłownie wcześniej widziałem, gdzie są wszystkie, a teraz nie wiem. Totalnie. Może gdzieś tutaj na tej wyspie, wiecie? Może gdzieś tutaj na tej wyspie netherowej. Tutaj nie, też nie. Kurczę no. Ty no, nie wiem.
<gasps> Tutaj, no wiedziałem, że gdzieś na smoku. Ty, ale jak ja tego nie zauważyłem? Ojeju, dobra. Git, o, to da już nam plus 20 szybkości, plus 20 siły. To może być mega spoko. Amulet magicznego żółwia i to już jest level 6, więc to potrzebujemy diamenty, terakotę, drewno i cudowny lód, dobra. I proszę państwa, mamy już chyba pół staka, powinniśmy mieć, dobra, git. Lecimy dalej, teraz po terakotę. O, i powinniśmy już mieć na 100%. No dobra, w sumie w farmie już się uwinęliśmy z dwoma blokami. Teraz został tak, że jeszcze został jeszcze lód. Tylko o, w sumie nikt nie siedzi na nim. To też możemy szybko zdobyć. Państwa lód. Kit. Dobra, mamy już pół staka lodu. No i zostało drewienko ostatnie. Teraz tak, o, to będzie trudniej zdobyć w sumie. Potrzebujemy, oho, dobra, już widzę, tak, to będzie trudniej zdobyć. Dobra, git, już wszystko mamy, więc my, proszę bardzo. I mam już pół staka, lecimy sobie na górę i kupujemy kolejny amulecik. I proszę państwa, mamy kolejny amulecik poziomu 6. Teraz już coraz lepiej, coraz lepiej. A kolejnym amulecikiem będzie tam, którego wcześniej spotkaliśmy. To sprawdźmy, co tam jest potrzebne. Tak, cudowny lód znów jest potrzebny. Cudowny beton. O, i znów te cudowne drewno. Ajajaj. Pierw idziemy sobie pozbierać trochę lodu. Mamy już tutaj pół staka. Tutaj nam na easy szybko zeszło. No i teraz lecimy po drewno. No tutaj już trochę, trochę dłużej nam to zajmie. Także ja nie będę wam tutaj pokazywał tego. Dobra, a więc jestem. Ogólnie już chyba mam git wszystko. Git i ogólnie zapomniałem, że potrzeba było tego stack i <laughs> musiałem jeszcze dwa razy więcej zbierać, bo w początku nie ogarnąłem i tylko pół stacka nazbierałem. Dobra, myk, myk. Proszę bardzo. Teraz sobie zamieniamy. I teraz w tym momencie mamy amulet levelu 7. No kozak, kozak. Mega fajnie. I lecimy do kolejnego amuletu. Tylko nie wiem, gdzie on jest. To jest, tak, to jest. I tu już jest amulet levelu 8. I co tu potrzeba? O, znów ten koralowiec. Znów beton. O, cudowna wełna i cudowne futro. Że idziemy zbierać, niestety. Ogólnie tu jest dużo generatorów, więc myślę, że tutaj najszybciej zejdzie zbieranie. Przerabiamy sobie. Lecimy dalej. Tutaj, o, tutaj jest pełne. I my, dobra, ogólnie potrzebujemy tego 4 staki. Czy ogólnie potrzebujemy stack tej cudownej wełny, więc trochę nam też to zajmie. No i co? Musimy teraz trochę poczekać i pozbierać, także no, nie będę was zanudzał, więc znów sobie, więc oczywiście tak jak zawsze widzimy się zaraz i sobie zaraz będę. Dobra, mam już wszystko potrzebne, więc idziemy sobie tutaj, myk, proszę państwa. Kupujemy jedno, drugie, myk, Myk, myk. Teraz myk i proszę państwa, mam już 9. amulet. Czyli zostały nam jeszcze 3 poziomy, czajcie? Zarąbiście. Ale sobie możemy przetestować sobie ten amulet, bo on ma aż 40 szybkości i siły. To jest mocne, mocne. Także przetestujmy sobie bardzo. Mamy tutaj pierwsze ofiary. Zobaczymy, jak szybko padnie. Myk, dobra, padł. Teraz to można grać. Jest, dobra, zabity. <gasps> Ło, plus 53, mega fajnie, bo ogólnie mega dużo rankingu teraz straciłem. No już nie jestem dawno w topce. Dobra, może tutaj ktoś będzie na Kaczorze Donaldzie? Nie ma nikogo niestety. A może ja jestem na złym H? Na którym ja H jestem? Jestem. I w ogóle wpadłem na pomysł, bo ja mam strasznie dużo tego... O, właśnie, tego cudownego miodku. Wydajmy to wszystko na koksy. Dobra, myk, myk, myk. Ile będziemy mieć koksów? No nie wiem ile, ale chyba prawie pół staka mi się zdaje, bo tutaj się może mieć maksymalnie 5 przy sobie. To może zjemy jednego. Właśnie może ktoś będzie na Shreku, na wyspie Shreka. Nikogo nie ma, dobra. To zmieńmy może H. Dobra, zabiłem, plus 49, zajebiście. Dobra, lecimy, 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 jest git, jest git, jest git. Lecimy po 4000 ranku, myślę. Jest to więcej niż ostatnio mieliśmy, a i tak to nie da nam. Bo teraz, żeby już wbić się do topki, potrzeba 4500, więc myślę, że jeszcze trochę by było trzeba. Dobra, więc ogólnie musimy jeszcze teraz znaleźć amulet poziomu 10. Tylko właśnie problem w tym, że nie wiem, gdzie on się znajduje. Być może gdzieś tutaj. O, właśnie, tutaj. A więc co potrzebujemy? O Boże, znów koralowiec. Cudowna wełna, cudowny beton i cudowny węgiel. No dobra. Dobra, dobra. Jesteśmy już. Udało mi się uzbierać. I tutaj, jak widzicie, wszystko potrzebne. Nie zostało nic innego, jak sobie to wymienić. Proszę państwa. I w tym momencie, o mój Boże, i w tym momencie mamy przedostatni możliwy amulet i został mi jeszcze jeden ostatni, którego nie wiem, gdzie się znajduje. O, no właśnie, jest tutaj. O, tak mi się zdawało, że on był tutaj na końcu. I jest to, uwaga, jest to amulet Księgi Czarów, plus 45 siły, plus 16 życia i plus 40 szybkości. Także musimy sobie to pozbierać, ale pierw tak, tylko potrzebuję z tak cudownego węgiela, z tak cudownego złota, z tak cudownej wełny, znów, ale to myślę, że to szybko, szybciutko to uzbieramy. I uwaga, z tak cudownego betonu. Czyli będziemy musieli sobie tutaj postać. Dobra, więc proszę państwa, już jestem. No jak możecie zauważyć, udało mi się zdobyć wszystko. Także lecimy już sobie kupić ten amulet. I mega się cieszę, ponieważ dzisiaj, jak to nagrywam o 18, są nowe sety, jest jakby nowy wymiar. Proszę państwa, myk, jeszcze sobie weźmiemy. Jest! Mamy W tym momencie najpotężniejszy amulet na serwerze. A jeśli wy też chcecie spróbować swoich sił i czy uda wam się zdobyć wszystkie amulety, to zapraszam na serwer, wbijajcie na edycję Skygena. No i co? Siemano!